Ciekawostki o ptakach Polski od najmniejszego do największego. Wróbel zwyczajny. Wróbel zwyczajny znakomicie przystosował się do życia w pobliżu człowieka. Zamiast unikać zgiełku, jak wiele innych ptaków, stał się stałym mieszkańcem naszych osiedli i miast. Z upodobaniem zakłada gniazda w szczelinach murów, pod dachówkami, a nawet w tak nietypowych miejscach jak lampy uliczne, szyldy sklepowe czy elementy mostów. Jego obecność jest tak naturalna, że często zapominamy, iż wcale nie był pierwotnie ptakiem miejskim. Od wieków wróbel obecny jest w ludzkiej wyobraźni. W mitologiach i ludowych wierzeniach przedstawiano go jako symbol prostoty i codziennego życia, nierzadko utożsamianego z pracowitością i wytrwałością. Jednak przez swoją pospolitość i hałaśliwość bywa postrzegany jako usposobienie zwyczajności, a nawet wulgarności. To paradoksalny ptak, z jednej strony bliski człowiekowi, a z drugiej traktowany z pobłażaniem jako zwykły wróbel. Wróble to ptaki stadne, które niemal zawsze można zaobserwować w grupach. Wspólnie żerują, odpoczywają i kąpią się w piasku czy kałużach. W okresie lęgowym tworzą zwarte kolonie gniazdowe, dzięki czemu sąsiadują ze sobą na wyciągnięcie skrzydła. Co ciekawe, w stadzie istnieje hierarchia. Często to właśnie samice okazują dominację przy karmieniu młodych, a rywalizacja o pokarm może być zaskakująco intensywna. Choć życie wróbla w mieście pełne jest zagrożeń, od kotów po samochody, to niektóre osobniki potrafią dożyć niezwykłego wieku. Średnia długość życia wynosi od trzech do pięciu lat, ale znane są przypadki wróbli, które żyły niemal dwadzieścia lat na wolności. Rekordziści w niewoli dożywali nawet ponad dwudziestu trzech lat, co jak na tak małego ptaka jest imponującym osiągnięciem. Wróbel nie tylko dobrze lata, ale potrafi też zaskakiwać nietypowymi zachowaniami. Istnieją obserwacje wskazujące, że w sytuacjach ekstremalnego zagrożenia, na przykład gdy ściga go drapieżnik, wróbel potrafi zanurkować pod wodę, by schronić się przed atakiem. To rzadkie, ale udokumentowane zachowanie pokazuje, jak niezwykle elastyczne i pomysłowe mogą być te ptaki. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zaobserwuj po więcej tego typu ciekawostek.